Dobry wieczór. Nie wiem, czy Państwo też to zauważyli, ale naukowcy bardzo często zachowują się jak dzieci. Jak dzieci, które nigdy nie wyrosły z okresu zadawania trudnych pytań na temat otaczającego nas świata. Dziś przedstawiam Państwu jedno takie z pozoru absurdalne pytanie. Dlaczego gorąca woda zamarza szybciej niż zimna? Pytanie to po raz pierwszy w współczesnej nauce postawił uczeń tanzańskiego liceum Erasto Mpemba. I choć od jego pierwszych obserwacji minęło już ponad 50 lat, wciąż nie znamy odpowiedzi na dwa zasadnicze pytania dotyczące efektu Mpemby. Po pierwsze, dlaczego tak się dzieje? Po drugie, czy można to do czegoś wykorzystać? Żeby znaleźć odpowiedź na pierwsze pytanie, przyjrzyjmy się nieco dokładniej cząsteczkom chemicznym, z których zbudowany jest świat. Wyobraźmy sobie cząsteczkę składającą się z atomu ojca oraz dwójki atomowych dzieci, które trzymają ojca za ręce. Gdy zwiększymy temperaturę takiej cząsteczki, wzrośnie również jej energia, a zatem każde z dzieci będzie ciągnęło ojca za rękę w swoją stronę z nieco większą siłą. Nie trudno zauważyć, że w takim układzie wraz ze wzrostem temperatury długość wiązań chemicznych w cząsteczce również będzie rosła. Efekt ten występuje we wszystkich znanych nam cząsteczkach chemicznych oprócz wody. W wodzie wraz ze wzrostem temperatury długość wiązań chemicznych w cząsteczce zmniejsza się. Naukowcy, którzy pierwsi zauważyli ten efekt, wysunęli teorię, że to właśnie on odpowiedzialny jest za występowanie efektu Mpemby. Czyli gdyby na przykład wiązania w cząsteczce wody były stałe, niezależne od temperatury, to gorąca woda nie zamarzałaby szybciej niż zimna. Niestety, teorii tej nie możemy sprawdzić w praktyce. Natura dała nam takie cząsteczki wody, jakie nam dała i w eksperymencie po prostu nie mamy się z czym porównać. Na szczęście w takiej sytuacji z powodzeniem możemy wykorzystać symulacje komputerowe. W symulacjach możemy w zasadzie dowolnie zmieniać parametry badanych cząsteczek i obserwować, jak będzie to wpływało na ich zachowanie i właściwości. Na filmie widzicie Państwo w tej chwili przykład takiej symulacji zamarzania cząsteczek wody. Zwróćcie proszę uwagę, jak początkowo chaotyczne i gorące cząsteczki spontanicznie zwalniają, odnajdują swoje miejsce w krysztale, tak że całość nam za chwilę zamarznie.
Wykonując więcej takich symulacji z wykorzystaniem różnych modeli cząsteczek wody, będę mógł stwierdzić, która z właściwości cząsteczek rzeczywiście odpowiada za występowanie efektu Mpemby. Zasadne w tym miejscu wydaje się zadanie pytania, czy wykonując symulację z wykorzystaniem modeli, które są dalekie od rzeczywistości, w ogóle zaobserwuję zamarzanie. Gwarantuję Państwu, że tak, ponieważ symulacja, którą widzieliście przed chwilą, jest to efekt takich właśnie próbnych obliczeń z wykorzystaniem uproszczonego modelu cząsteczek, w którym długość wiązań była stała, niezależna od temperatury. A jak widać, wszystko nam doskonale zamarzło. Szanowni Państwo, choć w takim oto molekularnym świecie czuję się jak ryba w wodzie, niestety na wytwarzaniu prawdziwych mrożonek nie znam się najlepiej. Dlatego do współpracy przy tym projekcie zaprosiłem specjalistów z zakresu technologii żywienia, którzy na mrożeniu znają się jak nikt inny. Obiektem naszych badań będzie taki oto sorbet owocowy. Pierwsze, co sprawdzimy, to na pewno będą jego walory smakowe. Ale ponieważ wyniki tych badań mogą być nieco subiektywne, sprawdzimy też, czy wykorzystując efekt Mpemby, będziemy w stanie wytworzyć sorbet o podwyższonej wartości odżywczej. Im krócej sorbet będzie przebywał w wysokiej temperaturze, tym więcej chociażby cennych substancji odżywczych, takich jak witaminy, uda nam się w nim zachować. Sprawdzimy też, czy wykorzystując mrożenie na gorąco, będziemy w stanie wytworzyć produkt o przedłużonej dacie przydatności do spożycia. Im szybciej sorbet zamarznie, tym szybciej unieszkodliwimy żyjące w nim mikroorganizmy odpowiedzialne za psucie się żywności. Szanowni Państwo, nauka to stawianie pytań i szukanie na nie odpowiedzi. Jeśli pomożecie mi zrealizować ten projekt, to być może będziemy mieli już o dwa pytania mniej. Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękujemy, panie Maćku. No i teraz jest ten moment, w którym szanowna kapituła i szanowne jury może zadawać pytania. Więc do tego zachęcam. Mikrofony leżą na stolikach.
Ja chciałem pana zapytać, bo tych teorii rzeczywiście jest sporo. Tam jedną z nich stworzyli także polscy fizycy, którzy mieszkają, zdaje się profesor Bednarz między innymi. Ale jaka jest ta najnowsza teoria, do której chciałby pan rzeczywiście się odnieść? To po pierwsze. A po drugie chciałem pana zapytać, czy myślał pan, żeby znaleźć sponsora w postaci pana Grycana? Bo myślę, że to byłby dobry efekt.
Jeśli chodzi o sponsorów, to w przypadku badań aplikacyjnych mnie najbardziej interesuje ta pierwsza część. Najnowsza teoria, którą wysunęli ostatnio naukowcy, mówi o tym właśnie skracaniu się długości wiązań chemicznych w cząsteczkach. We wszystkich cząsteczkach innych niż woda, przynajmniej tak nam się jak na razie wydaje, wraz ze wzrostem temperatury długość wiązań w cząsteczce zwiększa się. Zwiększa energia, molekuły poruszają się szybciej, całe molekuły, ale zarówno atomy w nich, także te wiązania się wydłużają. W wodzie stwierdzono, że jest odwrotnie.
I wysunięto hipotezę, że właśnie ten efekt odpowiada za występowanie efektu Mpemby. Ale niestety udało się nawet połączyć matematycznie, natomiast są to tylko korelacje, nie ma związku przyczynowo-skutkowego. Ja chciałbym właśnie sprawdzić, czy jeśli będziemy mieli włączony ten efekt zmiany długości wiązań od temperatury i wyłączony, jak to będzie wpływało na czas trwania zamarzania.
A z tym grycanem zastanawiał się pan?
Myślę, że spróbujemy.
Skontaktujemy się na pewno. Pytania może zadawać tylko kapituła, bardzo proszę.
Można? A dlaczego sorbet, a nie zwykłe lody?
Bo smaczniejszy.
A ja wolę zwykłe lody, te prawdziwe, znaczy prawdziwe, tak kremowe.
Czy historycznie to jest tak, że odkrycie zostało dokonane podczas mrożenia zwykłych lodów, natomiast do zwykłych lodów potrzeba mleka, mleko to już jest troszeczkę bardziej skomplikowany obiekt do badań, a ja chciałbym spróbować wykonać, bo symulacja, którą pokazałem tutaj, to była czysta woda. W dalszym etapie chciałbym też symulować roztwór wody, cukru, witamin, który będzie jak najbardziej przypominał sorbet i z tego, co wiem ze współpracy z technologami żywienia, to on będzie dużo łatwiejszy do odtworzenia w symulacjach niż prawdziwe lody.
Truskawkowy?
Na pewno.
Panie przewodniczący.
A czy ten efekt nie jest też związany z tym, jak szybko przechodzimy przez zero i tworzymy kryształy wody?
Jest związane, bo sprawa wygląda tak, że jeśli mielibyśmy powiedzmy dwa takie kieliszki, jeden z gorącą wodą, drugi z pokojową, wsadzilibyśmy teraz do zamrażarki, to ten, który miałby na początku pokojową temperaturę, woda w nim na początku mogłaby zejść powiedzmy do minus 12, zanim by wytworzył się kryształ, bo taka woda się przechładza. Natomiast nie wiadomo z jakiego powodu woda, która jest gorąca, wstawiana do zamrażarnika, nie przechładza się. Natomiast to jest tylko kolejna obserwacja, która nie wyjaśnia, bo musimy stwierdzić, dlaczego jedna się przechładza i dopiero później zamarza, a jedna nie przechładza się tak mocno, tylko dochodzi do minus 2 i od razu tworzy się kryształ.
Zresztą biolodzy molekularni, jak hibernują komórki, to właśnie zależy im na tym, żeby jak najszybciej przejść to zero i wtedy komórki z powrotem przy rozmrażaniu nadal żyją.
Samego studzenia nie możemy przyspieszyć, no bo coś, co jest gorętsze, gorętsze musi najpierw przejść cały proces, natomiast rzeczywiście
Bardzo serdecznie dziękujemy. To był pierwszy dzisiejszy finalista.